Czy to ja jestem winny, że nasze życie zmieniło się w pole bitwy? Od 2 miesięcy w naszym domu panuje napięta atmosfera. Mieszkam z moją partnerką, Anią, którą kocham, ale ostatnio czuję się, jakbyśmy nie mogły znaleźć wspólnego języka. Wszystko zaczęło się, gdy Ania postanowiła, że przestaniemy jeść mięso. Ja przez całe życie byłem zdeklarowanym mięsożercą i myślałem, że to tylko jej chwilowy kaprys. Nie miałem zamiaru rezygnować z ulubionych potraw, ale wykazałem się szacunkiem dla jej wyboru i zacząłem gotować obiad w wersji wegetariańskiej. Niestety, to nie wystarczyło. Pewnego wieczoru, gdy Ania wróciła do domu z zakupów, od razu zaczęła wyrzucać na stół składniki, które przyniosła. Zrobiłam zakupy do naszego nowego, lepszego życia. Za kilka tygodni zapiszemy się na warsztaty wegańskie. Ogłosiła z entuzjazmem. Na to odpowiedziałem, zaraz, zaraz. A co z moim zdaniem? Przecież nie mogę jeść jedynie sałaty i tofu. Było mi przykro, a frustracja narastała. Ania na chwilę się zawahała, ale potem odparła, to nie jest tylko twoje życie. To nasze wspólne życie, a ja chcę żyć zdrowo. Teraz czuję się jak intruz we własnym domu, a nasze wieczory, które kiedyś były przyjemnością, stały się źródłem konfliktów. Czy to ja jestem tym złym?